W dzisiejszym magazynie Open Doors. Dajesz i bierzesz. Ayuba z Nigerii nadal ufa Jezusowi. Ojciec Ayuby zginął w ataku Boko Haram, kiedy prześladowania prawie zmusiły go do porzucenia wiary w Jezusa. Oraz kiedy rodzina się odwraca. Prześladowania chrześcijan w Azji Środkowej. Tutaj miłość rodzinna i szacunek społeczeństwa są tak długo, jak długo pozostaje się muzułmaninem. Jeśli muzułmanin zostaje chrześcijaninem, prześladowania są gwarantowane.
Muna nan sai muna ji karan harbi guda ɗaya. To normal idan dai soja ne harbi, in na harbi ɗaya ne to an san su ne.
Kiedy słyszymy tylko jeden strzał, wiemy, że to żołnierze, ale kiedy jest ich wiele, wiemy, że to Boko Haram.
Amma kuma in dai irin harbi barkatai to Boko Haram ne. So an yi harbi ɗaya sai aka ce a'a, wannan sojoji ne, mu zauna a gida kawai.
Dlatego kiedy usłyszeliśmy tylko jeden strzał, myśleliśmy, że to żołnierze, więc zostaliśmy w domu.
To na ga hayaƙi ya tashi, akwai wani beer parlour, wani sabon beer parlour da aka buɗe. To an sun je sun saka wuta a gidan. So muna tsaye sai wani ya tsarko ya tsallako ta gidanmu, sunan shi Abba.
Wtedy zobaczyliśmy jednego z naszych sąsiadów.
Sai ya ce da gaske su ne, ba wai sojoji ba ne.
Podszedł do nas i krzyknął, to Boko Haram, a nie żołnierze.
Da sun saka wancan gidan wuta kuma sun kashe wani a bakin kofan gidan, akwai irin 'yan cizo suna kamun kwado haka.
Zabili już jednego człowieka, którego dom wcześniej podpalili.
Kar muna cikin wannan abun sai suka shiga gidan.
Następnie przeskoczył przez płot i uciekł. Moje rodzeństwo i ja też zaczęliśmy uciekać.
So mun gama mun fara gudu kenan, mun gudu mun wuce, akwai wani kwalbet a bayan anguwan.
Zatrzymaliśmy się po drugiej stronie rzeki, niedaleko naszej wioski.
So mun je mun tsallaka mun wuce.
Wtedy zapytałem, gdzie są nasi rodzice i usłyszałem, że ojciec idzie za nami, a jeden z braci został, żeby pomóc mamie.
Sai na ce mafa, dama da fari an ce za ta ɗauke ka mu yayan namu zai goye ta. Da mun shigo akwai wani ana ce mishi ɗan Fulani.
Kiedy w końcu wróciliśmy do wioski, podszedł do nas pewien mężczyzna i zapytał, czy wiemy, co się stało z naszym ojcem.
Sai tare ni a hanya. Yace an yi kaga abin da aka wa babanka? Nace to kar in je in gani. Yace kamar yaya?
Powiedziałem, że nie.
Sai ce ai sun yanka shi ne.
Poprosił mnie, żebym nie wracał do domu.
Ce ba komai. To a lokacin da na zo na durƙusa a gurin gawan shi.
Powiedział, że nasz ojciec został zamordowany. Kiedy dotarliśmy do domu, uklęknąłem obok jego ciała.
So na dafa hannuna ne ma biyu. Sai na yi addu'a na ce Ubangiji gode maka, kai ne ka bayar, kai ne kuma ka karɓa.
Położyłem na nim ręce i powiedziałem: Jezu, jestem Ci wdzięczny. Ty dajesz i zabierasz.
Bari shi babana ya huta tare da kai.
Niech mój ojciec odpoczywa z Tobą. To była moja modlitwa.
Shine addu'an da na yi. Sai na rufe.
Potem wstałem i wziąłem prześcieradło, aby przykryć ciała.
Sai a cikin gidajen akwai wasu mata da aka kashe guda uku. Na je sai da na rufe ɗayan sai na je ta cikin gida, gidan biyu ne haka.
9 chrześcijan zostało zabitych. Przykryłem ciało mojego ojca i 3 zabitych, którzy leżeli obok niego.
To na shiga ɗayan ne kuma sai na shiga ɗayan sai na rufe gawan. Akwai maza biyu, akwai mata biyu. To sai na rufe gawansu.
Jedno, czego wtedy nie byłem w stanie zrobić, to zapłakać.
Sai muka a lokacin ma gaskiya kuka ne kawai ban yi dan gaskiya kaina ya ɓuya na raina ɗan miyagu.
Byłem bardzo zły. Potem jego ciało zostało zabrane do umycia, podczas gdy my kopaliśmy jego grób.
To daga nan muka je muka ɗauki gawan muka zo. Ana wankewa sai aka ce to mu je mu tono rami.
Ayuba przeżył szok i nie mógł przestać myśleć o zemście. Open Doors zaprosiło Ayubę i jego rodzeństwo do ośrodka pomocy, gdzie otrzymali opiekę duszpasterską i wsparcie materialne.
Gaskiya na koya yafewa dan ni kam na ma manta ma.
Tutaj nauczyłem się przebaczać.
Do dai abun akwai ciwo, ba za ka ce ka manta gaba ɗaya ba.
Ciągle odczuwam ból i nie mogę powiedzieć, że całkowicie zapomniałem.
Amma in ba ni ana wani abu hakan dan abun ya faɗo min a rai ba.
Ale bez opieki duszpasterskiej nie potrafiłbym przestać myśleć o tym, co się stało.
A ina zaune hakan dinga tunawa kamar yadda da ina zaune ni kaɗai bana ma shiga cikin mutane, zan je samu guri ne ni kaɗai ko in shiga ɗaki in zauna.
Nie byłbym w stanie wrócić do ludzi.
To a rana na ukun Ne aka bayar, though na manta topic ɗin, amma kuma labarin wani ne aka bayar kan cewa matar shi ta rasu.
Trzeciego dnia pobytu w ośrodku opowiedziano nam historię o mężczyźnie, któremu zmarła żona.
So anytime da in ya fita, in ya ga na mace, sai koma cikin gida ya je ta kuka.
Za każdym razem, gdy wychodził i widział kobietę, wracał do domu i płakał.
To kukan kuma baya taimakon sa, zai ƙara sa mishi zafi.
Wtedy pomyślałem, co dobrego jest w tym, że chodzę z nożem, szukając zemsty i zawsze czując ból, kiedy moja dusza nie znajduje spokoju?
To sai na zo ni ma nake tunani, nace to ni ma wannan yawo da wuƙan da nake yi kuma sawa a raina da na yi sai na rama ɗin, me amfanin shi banda ya ta damuna? Ya ta yiwu yanzu in na gan shi abun zai ƙara damun kuma ya rage ni.
Postanowiłem więc uwolnić się od gniewu i znaleźć pokój.
Sai to kawai gwanda in manta, in cire wannan abubuwan duka a raina, in ba wa kaina salama kawai.
Zrozumiałem, że Bóg przyprowadził mnie tutaj, aby mnie uzdrowić.
Kuma na sa a raina akan cewa Ubangiji ne ya yi haka zai faru, kuma haka ne zan tafi a cikin rayuwa.
Szczerze mówiąc, gdybym tu nie trafił, nie wiem, co by się ze mną stało. Bez przerwy towarzyszyła mi myśl, żeby znaleźć morderców mojego ojca.
Inda ban zo wannan bita ba, gaskiya ban san ya ne abun zai kasance ba.
Ponieważ ja i moje rodzeństwo straciliśmy ojca, przestaliśmy chodzić do szkoły i musieliśmy pójść do pracy.
Don yanda na saka wuƙa a jikina ina yawon nan, kuma ya ne ko da ƙaramin ɓacin rai ne ya faru, zan iya cewa zan kashe mutum, ko kuma zan iya cewa zan yanke shi ciwo, ko kuma ƙannena zan ce ba.
Ale tutaj otrzymałem wiele wsparcia i nadziei. Kompleksowa opieka w Centrum Pomocy i wasze modlitwy pomagają młodym ludziom, takim jak Ayuba, uporać się z traumą, a w przyszłości stać się kolejnym pokoleniem chrześcijan.
To gaskiya na gode sosai. Domin ta dalilin su ne na samu sauƙi a zuciya na.
Bardzo wam dziękuję, bo dzięki wam odzyskałem wewnętrzny pokój.
Ta dalilin su ne kuma duk wani abun da na faɗa, akwai maganganu da yawa da na yi akan cewa ni ba zan yi haƙuri ba sai na rama.
Wcześniej nie chciałem nawet myśleć o przebaczeniu. Pragnąłem zemsty.
Amma kuma yanzu na ma manta ma da na yi.
Ale teraz całkowicie o niej zapomniałem. Chcę szczególnie podziękować mojemu pastorowi, który umożliwił mi przyjazd do Centrum Opieki.
Sannan kuma ina gode wa shi pastor mu da ya yi mana hanya har muka samu muka zo wannan guri.
Pragnę prosić wszystkich chrześcijan o modlitwę, abym potrafił wieść dobre życie, które będzie chwaliło Pana Boga, aby w moim życiu nie było miejsca na zło, które odwróci moją uwagę od Chrystusa.
Gaskiya addu'a akan zamantakewan yau da yake rayuwa ba sauƙi. A taimaka mu, a ce a taimake mu da addu'a ta gurin yadda za mu bi da rayuwarmu, ta gurin yadda kuma shaiɗan ba zai aiki da mu domin ya sa mu bar hanyar Ubangiji ba.
Uzbekistan, Kazachstan, Tadżykistan, Kirgistan, Turkmenistan, kraje położone wzdłuż dawnego jedwabnego szlaku tworzą Azję Środkową. Region charakteryzujący się gościnnością, barwną kulturą i zapierającą dech w piersiach przyrodą. A najważniejszą rzeczą w życiu ludzi zamieszkujących ten teren jest rodzina i honor rodziny. Najważniejszą rzeczą w życiu jest rodzina. To rodzina podejmuje decyzje dotyczące twojego życia, a ty nie masz nic do powiedzenia. Jeśli o mnie chodzi, to rodzina podjęła decyzję o tym, kim będę, gdzie będę mieszkał i pracował. Mój ojciec był policjantem, mój brat również, dlatego postanowiono, że i ja zostanę urzędnikiem. Pewnego dnia usłyszeliśmy, że ktoś z krewnych został chrześcijaninem, a mój ojciec, jako głowa rodziny, powiedział: nie będziemy mieli nic wspólnego z tą rodziną. Azja Środkowa stała się domem dla wielu rosyjskich Niemców. Większość z nich trzymała się na uboczu w czasach sowieckich. Nie tolerowano tego, że rdzenna ludność przejmowała od nich chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo długo pozostawało obcą religią dla miejscowych, chociaż w krajach Azji Środkowej spotkamy pewną grupę rosyjskich chrześcijan należących do kościoła prawosławnego. Jeśli rodzimy mieszkaniec Azji Środkowej zostaje chrześcijaninem, to nie tylko odwraca się od islamu, ale także od własnej rodziny.
У нас семья
W naszej rodzinie mamy taką tradycję, że kiedy człowiek rodziny podejmuje jakąś decyzję, to odbywa się spotkanie z udziałem wszystkich dorosłych.
Традиция есть, когда член семьи что-то делает, надо вместе надо решать взрослые.
Ojciec, matka i rodzeństwo wspólnie decydują.
И это собрание то, мне тоже, я тоже попалась, и сказали, тебе отвергнуть надо это Иисуса, и все так.
I było takie spotkanie z mojego powodu. Stanęłam przed nimi, a oni powiedzieli: musisz odrzucić tego Jezusa. To wszystko. Tego zażądali.
Они требовали такое.
A ja powiedziałam, że nie mogę tego zrobić.
И я сказала, это я не могу отвергнуть.
Dla mnie istnieje tylko jedna prawda – Jezus.
Для меня только истина Иисус.
70 lat ateizmu w czasach sowieckich pozostawiło głęboki ślad. Władze w Azji Środkowej są podejrzliwe wobec chrześcijan i wspólnot chrześcijańskich. W ich oczach chrześcijanie są wichrzycielami, którzy dążą do zmiany systemu politycznego, a przynajmniej są pod wpływem zachodnich mocarstw. W wielu krajach spotkania są dozwolone tylko dla zarejestrowanych wspólnot, a służby monitorują działalność zgromadzeń.
Наша жизнь очень интересная, она не скучная, потому что все равно официальная власть, да, здесь государственная, они предупреждали, что могут в таком случае закрыть церковь,
Nasze życie jest bardzo ciekawe, ciągle coś się dzieje. Władze państwowe bacznie przyglądają się kościołom i ich działalności. Ich zdaniem czasami wykraczamy poza dozwoloną granicę. Dostaliśmy od nich ostrzeżenie. Jeśli nadal będziemy to robić, to oni zamkną kościół. Wtedy my, chrześcijanie, możemy pójść do więzienia lub będziemy musieli zapłacić wysoką grzywnę.
священнослужителя могут либо посадить, либо наложить большой административный штраф такой непосильный, да.
Szczególnie na terenach wiejskich chrześcijanie spotykają się z dyskryminacją, nienawiścią i przemocą ze strony muzułmańskich mieszkańców wsi, którzy stanowią tam większość.
В одном нашем селе наша верующая, но там еще есть многие, потому что многие приняли, они боятся.
W jednej z wiosek znamy tylko jednego chrześcijanina, ale jest ich więcej, bo wielu wierzy w Jezusa, ale boi się do tego przyznać.
И вот она встретила в одном собрании, двое встретились в одном селе, которые живут, но это тетя, а это наша прихожанка, она в другую церковь ходит, понимаете, скрытая.
Na nabożeństwie w kościele spotkały się dwie chrześcijanki. Obie mieszkają w tej samej wiosce. Jedna z nich potajemnie chodzi do naszego kościoła.
И они встретились. И она наша приходит: ой, тетя, вы здесь, что ли?
Spotkały się tam i druga chrześcijanka spytała ją, czy ty też należysz do tego kościoła?
Она говорит: нет, я не такая, понимаете? Страх.
A ona odpowiedziała, że nie.
Она не признает свое имя. Потом говорит: ой, я уже давно верю, наша говорит, я давно верующий, так, так.
Bała się. Nie przyznała się do tego. Wtedy ta pierwsza powiedziała, ja jestem chrześcijanką od dawna.
А, я говорю, про вас слушаю.
No cóż.
Пожалуйста, что ты меня видел здесь, никому не говори.
A przestraszona kobieta powiedziała, nie mów nikomu, że mnie tu widziałaś.
Она это просит, понимаете?
No więc ona oczywiście nikomu nie powiedziała, tylko w zgromadzeniu.
Она никому не сказала, просто сердце она поделилась. Какой у нее страх.
Chrześcijanie tak właśnie się boją. Myślę, że jest wielu chrześcijan, którzy wierzą w tajemnicy, ale otwarcie niewielu decyduje się przyznać.
Я думаю, что христиан нашей это много, наверное, которые скрыто.
Chrześcijanie w Azji Środkowej poddawani są naciskom, by powrócili do islamu. Nie uważam, że powinniśmy się modlić o koniec prześladowań. Myślę, że zawsze będą. Jezus powiedział, ja jestem prześladowany, a kto we mnie wierzy, również będzie prześladowany. Niech więc będzie prześladowanie. Ale o co można się modlić? O siłę, abyśmy przez to wszystko przeszli, abyśmy mieli siłę i nie przestali wierzyć. Nie martwcie się o nas. Proszę, damy sobie radę. Proszę tylko, módlcie się za nas. Módlcie się za nas całym swoim sercem, za Azję Środkową i tutejszych chrześcijan.
Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do zaprenumerowania naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 22 250 16 70 lub na naszej stronie internetowej pod adresem www.opendoors.pl/magazyn. Zachęcamy Cię, bądź aktywny.